Witam wszystkich. Realizujemy egzamin wewnętrzny z panią Anią. Pani Aniu, proszę w lewo. Jesteśmy na wjeździe do ośrodka egzaminacyjnego. Teraz poproszę Pani Aniu w prawo na skrzyżowaniu. Tak. I zgodnie ze znakiem dzisiaj zrealizujemy egzamin wewnętrzny, taki jak najczęściej jest realizowany na egzaminie państwowym, czyli ta trasa egzaminacyjna, wyjazd z ośrodka egzaminacyjnego może nastąpić właśnie od ulicy Ziębickiej i to jest dokładna trasa, którą teraz jedziemy, lub z ulicy Łagiewnickiej, od strony ulicy Łagiewnickiej z ośrodka egzaminacyjnego i za chwileczkę tam wjedziemy. Pani Aniu, poproszę na skrzyżowaniu pierwszym dozwolonym w prawo.
Aha, pierwszym dozwolonym.
Tak. Dobrze. I będziemy wjeżdżać do ośrodka egzaminacyjnego. Z tej strony też możemy kończyć i rozpoczynać egzamin, czyli od tej strony. Mamy takie jasne ogrodzenie. Pani Aniu, proszę, skręcamy w prawo, będzie wjazd. Jak się rozpocznie to jasne ogrodzenie. Nie, nie, nie. Tu jest ciemny, tu jest teraz tutaj. Poproszę, tak. I tutaj mamy wjazd. Tak. I mamy tam jazdę na wprost. Proszę zobaczyć, mamy zakaz wjazdu, ale nie dotyczy pojazdów egzaminacyjnych, więc może pani tędy, pani Aniu, wrócić z egzaminu już z miasta. Tak, teraz tu w prawo przed tą kopertą niebieską poproszę. Sobie zrobimy objazd. Mhm. Tak. Za tym srebrnym samochodem w prawo. W prawo.
Dobrze. I w prawo. I poproszę w lewo. Super. I zgodnie ze znakiem. Tak. Dobrze. Na skrzyżowaniu pierwszym dozwolonym będziemy skręcać w lewo. Dobrze. Na skrzyżowaniu poproszę w lewo. Dobrze. Na skrzyżowaniu sygnalizacją świetlną poproszę w lewo. Tak. Bardzo dobrze. Tu jest skrzyżowanie akurat równorzędne. Bardzo ładnie. Dobrze. Bardzo dobrze. Spóźnił się ten kierowca z reakcją. Troszeczkę można było pomyśleć, że tak.
Szybciej.
Nie, nie. Było takie wrażenie, jakby yy, on się pewnie zagapił, ale
A może się wystraszył Elki?
no. Czasami jest tak, że kierowcy nie ruszają i przepuszczają, ale tutaj to jest ewidentnie oni mieli pierwszeństwo, ale bardzo ładnie pani zrobiła. Proszę w prawo.
Kolizyjny.
Tak.
A tu nie mam przejścia.
Pani Aniu, bardzo proszę, według drogowskazu na Opole. Tak. Mhm. Dobrze.
Ja wiem, wiem.
Mhm. To taka zmiana organizacji ruchu troszeczkę.
Aha.
Kierunkowskaz, Pani Aniu, proszę wyłączyć, bo mamy nakaz jazdy na wprost.
Czyli tu mam linię zatrzymania.
Mhm.
On pokazuje mi, że mnie przepuszcza.
Utrudnione. Super, super. Bardzo ważna ta informacja jest do egzaminatora, bo może nie widzieć tego gestu na przykład, który tam pokazuje kierowca. A ciągle byliśmy na podporządkowanej drodze, tak? Czyli ustąp pierwszeństwa mieliśmy znak A siedem.
Teraz tak mam migające.
Tak. Bardzo ładnie pani spogląda w te lusterka, pani Aniu. Bardzo dobrze. Czy nie jedzie z tyłu tramwaj? I na najbliższym skrzyżowaniu sygnalizacją świetlną skręcamy w prawo. Hmm.
Chyba za, za szybko troszkę.
Dobrze, dobrze. No troszeczkę, ale...
Bezkolizyjne.
Tak.
Tak, poproszę pamiętać, że to, że jest skrzyżowanie bezkolizyjne, to też jakby mamy tą gwarancję, właśnie, mamy tą gwarancję, że nic nie powinno jechać, tramwaj czy jakiś inny uczestnik ruchu, natomiast fajnie by było, żebyśmy się tam mimo wszystko rozglądali, Pani Aniu, dobra?
Trzeba być ostrożny. Tak.
Bo tam zabrakło nam teraz takiej kontroli, o. W lewo, Pani Aniu, na skrzyżowaniu, dobrze. Mhm.
A nie.
No, dobrze, dobrze, bardzo ładnie, ale lepiej jak nie jesteśmy pewni, to przeczekać.
Oj, przepraszam.
Dobrze. I tutaj trzeba dużo cierpliwości, bardzo dobrze. Czekamy, nawet jak miałoby to trwać kilkanaście minut, jeżeli nie, nie można, nie jesteśmy pewni, nie wyjeżdżamy. Pani Aniu, e, bardzo proszę, będziemy się zatrzymywać na tym odcinku drogi za skrzyżowaniem w pierwszym dozwolonym miejscu.
W pierwszym dozwolonym miejscu to nie mogę. Czy na chodnik powinnam wjechać?
E, proszę dać kierunkowskaz i sprawdzić, co się dzieje z tyłu. Są samochody z tyłu? Jadą? Jadą. Czyli jedziemy, jedziemy jeszcze. Jedną osią zjedziemy sobie tutaj, o właśnie, a drugą mniejszą część zostawimy i tu zatrzymamy. I to jest prawidłowo. W związku z tym, niech Pani zobaczy, Pani Aniu, na ten samochód, który jest naprzeciwko, znaczy jest przed nami.
Tak.
Widzi Pani? On jest, on sobie zaparkował i jakby niezgodnie, tak, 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 nie ma przejścia dla pieszych.
Tak, ale nie ma przejścia dla pieszych. Półtora metra powinno być.
Zatrzymanie w wyznaczonym miejscu, gdzie jadą z tyłu samochody, najlepiej jest zrobić jedną osią, zostawiamy samochód na chwilę na chodniku, drugą na jezdni, tą mniejszą część, dobra?
Tak.
Jeżeli nie ma samochodów z tyłu, możemy na, w całości na jezdni, tylko bliżej krawężnika, tylko żeby w niego e, nie uderzyć, ale blisko niego można stanąć i wtedy jest ok. Ale wtedy, kiedy nie ma nikogo, a to rzadko tak jest, prawda? Także wyjeżdżamy stąd, Pani Aniu.
Tak, ale...
Dobrze. Dobrze. I na skrzyżowaniu poproszę w prawo.
Hmm. Bardzo dobrze. I zbliżamy się do skrzyżowania o ruchu okrężnym. Proszę pierwszym zjazdem zjechać z tego skrzyżowania.
Pierwszy, więc już mogę zasygnalizować.
Tak.
Nie?
Tak.
Jeżdżę pierwszym.
Tak. Bardzo dobrze, z tym kierunkowskazem teraz. I Pani Aniu, w razie czego, jakby coś się stało, że ktoś jechałby z naprzeciwka, w tym momencie zatrzymać się proszę.
Muszę się zatrzymać.
Bo tutaj będziemy realizować parkowanie prostopadłe przodem. Proszę zatrzymać się tutaj po prawej stronie i za tym czerwonym tu, Pani Aniu, po prawej stronie i parkowanie prostopadłe przodem. Między białym a czerwonym.